Tutaj może tędy górką.
Tam ludzie są na tej górce.
Tu jest bunkier.
No wiem.
To idziemy na domek.
Za nami nikogo nie ma na pewno.
Biały leży.
Mhm.
No i?
W bunkrze jest jeden koleś.
Biorę apteczkę. I pod, i pod bunkrem są, nie? Bo tam smażą w niego.
Mhm.
O kurczę.
A trochę ich tam po tego. No ale oczywiście dobił. Mhm.
Kampi przy drzewie.
Dobra.
Jeszcze jeden startuje.
Ostatni jest, no.
Widzisz, też nie nadążasz za nim kuziem.
Gdzie on poleciał?
On leci, a ty nie, nie nadążasz.
No ale to... Ja wolę mieć taki... Tak jest. Lecimy.
O ty, ząbek. Uważaj, uważaj, Kuzio, on jest samy. Przecież jesteście...
Jest.
Brawo, Kuzmin.
Nie ma.
G G.
Ja, ja.
Pięknie.